Poszukiwani przewodnicy rowerowi, tacy, którzy poprowadzą tandem. Ich partnerami będą osoby niewidome i słabowidzące, które uwielbiają wyprawy rowerowe, ale same nie mogą prowadzić jednośladów, a w parze nie dość, że raźniej, to łatwiej i przyjemniej. O tandemie dla dwojga Karolina Holka.
Aleksander Nowiński jeszcze rok temu był zapalonym rowerzystą. Teraz jest rowerzystą niepraktykującym. Wada wzroku pogłębia się na tyle, że wycieczki odbywa najwyżej wokół garażu. Między innymi dla takich osób jak on powstała strona w w w kropka niewidomi na tandemach kropka p l, która kojarzy osoby niewidome i niedowidzące z wolontariuszami, którzy chcieliby zostać przewodnikami rowerowymi i prowadzić tandemy.
Nasza ułomność to jest to, że powiedzmy mamy kłopoty wzrokowe, ale mamy jeszcze sprawność fizyczną i skorzystanie powiedzmy z takich wycieczek rowerowych, rajdów czy nawet zawodów jest jak najbardziej wskazane.
Dlatego pan Aleksander rozgląda się za tandemem w dobrym stanie.
To są te rowery, o których mówiłem. Chętnie zamienię dwa rowery, dobrej klasy rowery na, na tandem.
Sprawni i niepełnosprawni cykliści jeżdżący na tandemach to nierzadki widok na zachodzie Europy i w U S A. U nas ta idea dopiero się rozkręca.
Nie jest to dla osób z dysfunkcją wzroku takie banalne, to jest zupełnie co innego i dlatego też wspierajmy jak najbardziej taką akcję i chciejmy, żeby ta młodzież czy osoby również dorosłe uczestniczyły w tym.
Pan Tomek swój tandem ma i wolne miejsce też. Czeka na towarzysza czy towarzyszkę wypraw rowerowych.
Warto pomóc drugiemu człowiekowi, aby też mógł spędzić miło popołudnie na tym, na czym my lubimy najbardziej, czyli na rowerze.
A warto trenować wspólnie, bo już pod koniec września cykliści wezmą udział w wielkim rajdzie rowerowym na tandemach. Szczecin, Karolina Holka.
Dla wielu